Francuskie miasto Dijon słynie nie tylko z musztardy, ale także zapisało się na stałe w historii muzyki poprzez kompozytora o nazwisku Jean-Philippe Rameau i jego traktat o harmonii z tysiąc siedemset dwudziestego drugiego roku. I w tymże traktacie opisał tak zwane funkcje harmoniczne. I funkcje harmoniczne to jest coś, co jest praktyczne, przydatne nie tylko dla klasycznych kompozytorów, ale także dla nas, gitarzystów nieklasycznych dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku. I w tej lekcji pokażę Wam właśnie, czym są owe funkcje harmoniczne, co to jest tonika, subdominanta, dominanta i po co w ogóle zawracać sobie tym głowę. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Jeśli ta lekcja Wam się spodoba, to oczywiście będę bardzo, bardzo wdzięczny, jeśli klikniecie, klikniecie tą łapkę w górę. Zachęcam też do skomentowania poniżej i oczywiście subskrybujcie kanał, żeby otrzymać powiadomienia o kolejnych lekcjach. A tymczasem przejdźmy już do lekcji. Weźcie gitarę w dłoń, ponieważ będę starał się to wytłumaczyć w praktyczny sposób i fajnie, jakbyście to razem ze mną sprawdzali na gitarze. Żeby zobrazować, o co chodzi z tymi funkcjami, zagram dwa krótkie przykłady muzyczne. Posłuchajcie pierwszego z nich. Zapamiętajcie w głowie, jakie to mniej więcej ma brzmienie. I teraz przejdziemy do drugiego przykładu. Brzmi on w ten sposób, posłuchajcie. I jakie są wasze wrażenia? No myślę, że zastanawiacie się, jaka jest różnica. Brzmi to właściwie tak samo. No i właśnie o to chodzi. Tutaj w obu przykładach były zupełnie inne akordy. W pierwszym były to akordy B-dur, C-dur i F-dur. W drugim mieliśmy akordy D-dur, E-dur i A-dur. Czyli te akordy się nie powtarzają. Są to w pierwszym przykładzie trzy inne akordy, w drugim trzy inne. A mimo to brzmi to właściwie tak samo. O co tutaj chodzi? No chodzi właśnie o to, że są to te same funkcje harmoniczne. Inne akordy, patrząc bezwzględnie, czyli na, jakby nazwę samego akordu B-dur, C-dur, D-dur i tak dalej, ale patrząc pod względem funkcji harmonicznych, są to te same funkcje harmoniczne. W pierwszym przykładzie go, gram subdominantę, dominantę i tonikę w tonacji F-dur, zaraz wyjaśnię, o co chodzi. A w drugim przykładzie gram znowu subdominantę, dominantę, tonikę, tylko w innej tonacji. Czyli gram to samo, ale w innej tonacji. I to, mam nadzieję, już w jakiś sposób pokazuje Wam, czym są te funkcje harmoniczne, czym, może nie jeszcze czym są, zaraz do tego przejdziemy, ale um, co one w praktyce oznaczają. Więc teraz wrócimy do tego pierwszego przykładu i postaram się Wam zobrazować, o co w nich dokładnie chodzi, już tak bardziej wyjaśniając. Więc jesteśmy w tym pierwszym przykładzie i on jest w tonacji F-dur. Tutaj nie mam do końca czasu, żeby wszystkie zagadnienia teoretyczne wyjaśniać w jednym filmie, co to są też tonacje, ale przyjmijmy, że tonacja jest to pewna rodzina akordów, dźwięków, które do siebie pasują. Swoją drogą ostatnio pojawił się kurs teorii w tej wersji fizycznej. Jeśli Was oczywiście interesuje więcej teorii, to link w opisie jest do, do tego kursu. No ale w tym przykładzie mamy właśnie tonację F-dur i tonacja F-dur opiera się na skali F-dur, skali F-jońskiej. Więc zagram teraz tę skalę w górę i w dół.
I to jest, można powiedzieć, materiał dźwiękowy, na bazie którego tutaj będziemy działać. I teraz przechodzimy powoli do sedna. Jeśli na pierwszym stopniu tej skali, czy jak mam skalę F-dur i mam ten pierwszy dźwięk, pierwszy stopień, dźwięk F, i na nim zbuduję akord. Znowu, niestety nie mogę wejść w szczegóły, w jaki sposób budujemy dźwięki na, na skali. Ogólnie najprościej mówiąc, bierzemy co drugi dźwięk, a to nie jest temat na tę lekcję. Więc budując akord na pierwszym stopniu, uzyskujemy akord durowy i jest to tak zwana tonika. Czyli akord zbudowany na pierwszym stopniu skali durowej to jest tonika. Więc mamy akord F-dur i w tonacji F-dur on jest toniką. To jest nazwa funkcji harmonicznej. Zaraz wyjaśnię, co to oznacza, ale przejdźmy jeszcze do tych dwóch pozostałych popularnych funkcji. Czyli druga subdominanta to jest akord zbudowany na czwartym stopniu. Czyli jak mamy raz, dwa, trzy, cztery. Jesteśmy na czwartym stopniu na skali durowej. Mamy akord durowy, w tym przypadku jest to B-dur i to jest tak zwana subdominanta. No i to samo robimy tylko od piątego stopnia, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tutaj mamy akord C-dur i to jest tak zwana dominanta. Czyli mamy na pierwszym stopniu tonikę, na czwartym subdominantę, na piątym dominantę. Jesteśmy cały czas w tonacji durowej. No i o co teraz chodzi z, z tymi funkcjami? Czemu w ogóle to się nazywa funkcja? Funkcję najprościej możemy spojrzeć na to w ten sposób, że nazywa to się funkcja, ponieważ pełni konkretną funkcję w tonacji. Czyli tonika, jaką pełni funkcję? Tonika pełni taką funkcję, że na niej rozwiązuje się napięcie. To jest, można powiedzieć, ten bazowy akord. Jak go zagramy, to czujemy, że jesteśmy w domu, że na przykład kończymy piosenkę, no to na jakim akordzie? Na tym, którym się rozwiązuje napięcie zazwyczaj, czyli właśnie na tonice. Posłuchajcie tego przykładu. Zagram. Słychać, że coś wisi w powietrzu, że to nie jest jeszcze skończona piosenka. Dopiero jak zagramy ten F-dur, to słychać, że to napięcie ładnie się rozwiązuje. Wyraźnie słyszymy, że właśnie funkcją tej toniki jest, można powiedzieć, rozwiązanie napięcia. No a przeciwieństwem toniki, jeśli można tak powiedzieć, jest dominanta. Posłuchajcie, jeśli zatrzymam się na dominancie, słychać jakby napięcie wisiało w powietrzu, które chce się rozwiązać na ten akord, <clears throat> przepraszam, akord toniczny. Czyli dominanta jest tym akordem, które, można powiedzieć, funkcją jest generowanie napięcia, które chce się rozwiązać na tonikę. Oczywiście nie będziemy w ten sposób opisowo yy, mówić o każdej z funkcji, yy, bo to nie da się tak opisać, no jaka jest funkcja subdominanty, no też troszkę napięcia buduje, ale mniej, no, nie da się tak yy, jednoznacznie opisać, ale rozumiecie samą ideę. Nie chodzi o to, żeby rozumieć, um, umieć opisać słowami każdą z tych funkcji, no jaka jest to akord na drugim stopniu, jaką ma funkcję i tak dalej, tylko żeby zrozumieć samą ideę. I to opisywanie takie obrazowe, mam nadzieję, że Wam pomogło zrozumieć, dlaczego to się nazywa w ogóle funkcjami.
No i teraz można by powiedzieć, gdyby nie rozumieć funkcji harmonicznych, że aha, czyli to oznacza, że akord C-dur buduje napięcie, a akord F-dur rozładowuje. No nie, bo to jest względne. To nie jest coś, co bezwzględnie patrzymy, że właśnie od dźwięku C akord będzie tym akordem, który buduje napięcie, tylko chodzi o to, jaką funkcję on ma w tonacji. Jeśli teraz na przykład przeskoczymy do tonacji, powiedzmy C-dur i zagramy teraz tę samą progresję, to zauważcie, że akord C-dur jest teraz tym akordem tonicznym, czyli tym, na którym to napięcie się rozwiązuje. Czyli to nie chodzi o to, jak wspomniałem i jak mam nadzieję, że rozumiecie, bo to jest idea tych funkcji harmonicznych, że akord C-dur jest akordem, który generuje napięcie, tylko on może mieć różną funkcję harmoniczną w zależności od tego, na przykład jaką mamy tutaj tonację. Jeśli jesteśmy w tonacji C-dur, to ten akord C-dur będzie toniką i będzie tym akordem, który rozładowuje napięcie. Jeśli mamy F-dur, to akord C-dur, ten sam akord, dokładnie ten sam chwyt nawet, będzie generował napięcie. Bo to jest właśnie idea funkcji harmonicznych. I w muzyce rozrywkowej zazwyczaj używa się też nazw tonika, subdominanta, dominanta, ale często mówi się po prostu numerkami stopni, na których zbudowane są te akordy. Czyli zamiast zagrać, powiedzieć załóżmy subdominanta, dominanta, tonika, możemy powiedzieć cztery, pięć, jeden. No bo mamy akord na czwartym stopniu, czyli właśnie subdominanta, piątym, czyli dominanta i pierwszym tonika. Czyli cztery, pięć, jeden znaczy to samo właściwie w praktyce co subdominanta, dominanta i tonika. No i tak samo oczywiście możemy mówić o innych stopniach skali i tym samym akordach na nich zbudowanych. Na przykład jest taka słynna progresja używana w jazzie, nie tylko w jazzie, ale przede wszystkim w jazzowych klimatach, dwa, pięć, jeden. No i mam nadzieję, że teraz już coś Wam świta, co to może oznaczać, bo oznacza to oczywiście, że gramy akord na drugim stopniu, na piątym stopniu i na pierwszym. Czyli na drugim stopniu, o tym nie mówiłem, jaki tutaj mamy akord. Na drugim stopniu w tonacji durowej mamy akord molowy, czyli jeśli jesteśmy w tonacji F-dur, no to mamy skalę F-dur. No mamy pierwszy, drugi stopień, czyli od dźwięku G, to będzie akord G-moll. No później pięć, czyli dominanta, czyli C-dur i F-dur, ta jedynka tonika. I teraz gramy właśnie dwa, pięć, jeden. Słynna progresja. Oczywiście w jazzie będziemy używali innych chwytów, raczej z dodanymi jakimiś septymami, nonami i tak dalej, na przykład coś takiego. Ale sama progresja, same funkcje harmoniczne są te same. dwa, pięć, jeden. Mam nadzieję, że to jest y, pomocne. Jeśli w ogóle nie, nie rozumiecie samego ustalenia tonacji, to y, w opisie jest link do y, ściągi, bezpłatnej ściągi, która pomaga właśnie szybko ustalić tonację i oczywiście też do tego kursu, o którym przed chwilą mówiłem, y, ale to już jest bardziej rozbudowany materiał. Mam nadzieję, że lekcja była dla Was pomocna. Jeśli tak, to będę bardzo, bardzo wdzięczny, jeśli dacie łapkę w górę i skomentujecie poniżej. Także jak macie jakieś pytania, napiszcie poniżej, postaram się na wszystkie te komentarze z pytaniami odpowiedzieć.
No i subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Przypominam też o tym kursie teorii. Jeśli interesuje Was więcej na temat teorii, no to odsyłam do tego materiału poniżej, w opisie jest do niego link. A jeśli chcecie mieć ściągę, która pomoże Wam szybko ustalać tonację piosenek, do których gracie podkładów i tak dalej, to też w opisie jest link, to już jest bezpłatny materiał, ściąga do szybkiego ustalenia tonacji. No i tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary, gitary kropka p l. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych lekcjach. Trzymajcie się, cześć i za momencik tutaj pojawi się link do tej bezpłatnej ściągi.